Witamy Państwa w ostatnim odcinku naszego katalogu. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie preparatom do pielęgnacji, higieny i ochrony stóp. Krem na zimne stopy i dłonie z hesperydyną. Nowoczesny preparat w postaci kremu przynoszący ulgę zmarzniętym stopom i dłoniom. Unikalna kompozycja składników czynnych przeciwdziała marznięciu słabo ukrwionych części ciała. Można go nakładać również na zaczerwieniony od zimna nos, policzki i uszy. Skutecznie zmniejsza zaczerwienienia i przywraca naturalny kolor skóry. Wskazania do stosowania to problemy krążenia, zimne dłonie, stopy, nos, uszy oraz skóra skłonna do zaczerwienień, wrażliwa, z problemami naczyniowymi. Spray przynosi ulgę zmęczonym i obolałym nogom. Unikalna kompozycja składników czynnych, hesperydyny, wyciągu z kasztanowca i arniki poprawia ukrwienie oraz zmniejsza obrzęki. Mentol przyjemnie chłodzi, przywraca stopom i nogom uczucie lekkości i świeżości. Wskazania: zmęczone, ciężkie nogi, opuchnięte dłonie, nogi i stopy, dla osób wykonujących stojącą i siedzącą pracę, jak również w podróży i w czasie upałów. Aktywny preparat pielęgnacyjny w formie płynu polecany do ochrony pęknięć skóry, stóp i dłoni oraz otarć naskórka. Tworzy na powierzchni skóry trwałą, elastyczną, dobrze przylegającą powłokę. Dzięki temu płyn zasklepia miejsca pęknięć i chroni przed infekcjami. Kompozycja naturalnych składników poprawia nawilżenie i elastyczność zgrubiałej skóry oraz zmniejsza dolegliwości spowodowane jej pękaniem. Żel przynosi ulgę zmęczonym i opuchniętym stopom oraz nogom. Skutecznie i szybko zmniejsza uczucie zmęczenia, napięcia i ciężkości nóg, działa łagodząco i odprężająco. Linia acerin to specjalistyczna i kompletna seria do pielęgnacji stóp. Każdy z preparatów ma swoje specjalistyczne zadania do wykonania, a jednocześnie wszystkie działają wszechstronnie i dobroczynnie, utrzymując stopy w dobrej kondycji i zdrowiu. Dezodorant hamuje wydzielanie potu, działa antybakteryjnie i ściągająco. Zapewnia świeżość i przyjemny zapach. Polecany również w profilaktyce przeciwgrzybicznej. Dezodorant zawiera aktywne składniki ograniczające rozwój bakterii i grzybów. Polecany do stosowania w profilaktyce przeciwgrzybicznej oraz dla osób noszących nieprzewiewne obuwie, aktywnych fizycznie i korzystających z basenu.
Dezodorant pomaga zachować higienę stóp, zapobiega powstawaniu przykrego zapachu, zapewnia uczucie długotrwałej świeżości i pozostawia przyjemny zapach. Dezodorant likwiduje nieprzyjemny zapach, skutecznie chroni przed bakteriami i grzybicą, zapobiega poceniu się stóp. Stosować codziennie na stopy i do wnętrza butów. Wyjątkowo delikatny i skuteczny dezodorant opracowany specjalnie dla kobiet. Zapobiega powstawaniu przykrej woni, posiada właściwości antybakteryjne, pozostawia długotrwały, przyjemny zapach na skórze. Dezodorant przeciwdziała grzybicy i poceniu się stóp, likwiduje przyczyny nieprzyjemnego zapachu. Talk skutecznie osusza stopy, zapobiega otarciom. Olejek z drzewa herbacianego pomaga zwalczyć grzybicę. Polecany w ramach programu profilaktyki przeciwgrzybicznej i nadmiernej potliwości stóp. Bogate w witaminy i składniki organiczne kremy z linii acerin pielęgnują i regenerują skórę stóp, likwidują uszkodzenia skóry, nawilżają i zapobiegają nadmiernej potliwości stóp. Krem skutecznie pielęgnuje suchą, szorstką i zgrubiałą skórę stóp. Mocznik aktywnie zmiękcza i nawilża, olejek z kiełków pszenicy odżywia i wygładza skórę. Zawarty w kremie mentol działa kojąco, odświeża i przynosi ulgę zmęczonym stopom. Zawarte w kremie składniki ograniczają rozwój bakterii i grzybów. Mentol łagodnie chłodzi i odświeża stopy, a kompozycja zapachowa neutralizuje przykry zapach potu. Polecany dla aktywnych fizycznie oraz noszących mało przewiewne obuwie. Krem przynosi ulgę suchym i szorstkim stopom. Dzięki zawartości alantoiny, depantenolu, aloesu i czynnika zmiękczającego doskonale nawilża i łagodzi podrażnioną skórę. Zapobiega rogowaceniu naskórka. Witaminy A i E oraz olejek z kiełków pszenicy regenerują i przyspieszają gojenie pęknięć skórnych. Dodatek wosku pszczelego osłania i chroni naskórek przed utratą wody. Krem zawiera witaminy A, E i F, regenerujące oraz przyspieszające gojenie pęknięć skórnych. Olejek z lawendy odświeża i działa antybakteryjnie. Wyciąg z aloesu i alantoina łagodzą objawy zewnętrznych uszkodzeń naskórka. Polecany do codziennej pielęgnacji i ochrony stóp wrażliwych, skłonnych do pękania. Krem przeznaczony dla osób z nadmierną potliwością stóp. Działa antyseptycznie i antyperspiracyjnie. Utrzymuje stopy świeże i suche przez cały dzień. Krem szybko się wchłania i przyjemnie pachnie. Regularne stosowanie skutecznie odświeża i pielęgnuje stopy.
Dziękujemy Państwu za uwagę. Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie internetowej w w w kropka safira kropka p l, jak również na Facebooku oraz kanale filmowym YouTube.